Rewolwer, ręce do góry.
Czego pani chce?
Zdejmij pan marynarkę. Raz, dwa. A teraz buty proszę zdjąć.
Okropny.
Zdejmuj pan buty raz, dwa.
Ja panią chciałem tylko pocałować, a pani?
A ja chcę, aby mi pan wyfraterował podłogę.
Dziś Uniwersytet Trzeciego Wieku obchodzi swoje dziesiąte urodziny. Pani prezes, jak zaczęła się historia U T W Sokółka?
Historia zaczęła się dziesięć lat temu. No właśnie na ten pomysł to wpadła pani Elżbieta Szarkowska, pani Elżbieta Ceglarska, pani Maria Talarczyk między innymi. I dzisiaj po dziesięciu latach widać, jak to był świetny pomysł, jak to chwyciło w naszym tu małym jednak społeczeństwie, jak jest duże, duże zainteresowanie naszą działalnością i ze strony ludzi zwykłych, ale też i ze strony władz.
Teraz ile członków U T W ma?
W tej chwili liczymy sobie stu czterdziestu dwóch członków plus dziesięciu członków honorowych.
Co ciekawego można robić w, w Uniwersytecie Trzeciego Wieku? Czym przykuwacie uwagę i jak zachęcacie, żeby wasze grono się powiększało?
Krócej byłoby powiedzieć, czego nie robimy. Więc tak, interesujemy się kulinariami, wycieczkami, wszystkim, no dosłownie wszystkim. Mamy świetne wykłady, zapraszamy różnych wykładowców. Wykłady dotyczą i zdrowia, i podróży. Przeróżny jest temat w miarę. Działamy tak, jak jest zapotrzebowanie, to zaraz szybciutko wskakujemy w tą lukę i staramy się tą lukę wykorzystać. Ostatnim takim naszym działaniem w tamtym roku to było sadzenie drzew na działeczkach. Posadziliśmy czterdzieści tui. No i jesteśmy z tego bardzo dumni.
Czy już są jakieś plany na następne lata?
No tak, teraz już znowu jest następny projekt, który będziemy realizowali z panią Talarczyk i to jest właśnie projekt o przekazywaniu tradycji młodszym pokoleniom, bo to jest bardzo ważne. Bez tradycji nie ma narodu. Także po prostu staramy się współpracować ze wszystkimi grupami społecznymi. No i najwięcej chyba takim najwdzięczniejszym tematem to jest współpraca z przedszkolami, bo te dzieci są tak sympatyczne, że ich sama obecność to już człowieka raduje. Bardzo, bardzo sobie chwalimy właśnie tą współpracę.
Czego można życzyć dla Uniwersytetu Trzeciego Wieku na następne dziesięć lat?
No przede wszystkim, żeby to wszystko dalej się kręciło, bo rzeczy, no mamy tyle, tyle działań, że po prostu myślę, że jeszcze wystarczy na kilka dobrych lat.